Siemano, tutaj Czeko i grałem sobie dzisiaj w luźną pogrywajkę Need for Speeda Most Wanted. Pojedziemy sobie dzisiaj jeden wyścig w liście Most Wanted z szóstym. Ten oto gościu będzie jeździł sobie McLarenem, my jeździmy Lexusem. Dobra, przepraszam was od razu, jak będę wam, do was mało mówił, bo skoncentruję się trochę na jeździe. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Ale ładnie go wziąłem po zewnętrznej. Yy, chciałem wam powiedzieć, że oj, już niedługo będę wam rozdawał kody do Warzy, te, które wam obiecałem na konkursie oczywiście. Już może w piątek, ponieważ będę w czwartek albo w piątek będę kupował Warzy. No na razie jeszcze go nie mam. I od razu nagram dla was odcineczek z Warzy, może jakiś, albo live'a, o. Zobaczymy, bo jest też taka rzecz, że możemy zrobić live na Twitchu, ale to będę mówił na żywo, więc wtedy będziecie musieli być w tym momencie, który, kiedy ja będę robił tego live'a. Kurde, coś mi nie idzie. Dobra, mm, chciałem jeszcze powiedzieć trochę o... Fuck. Chciałem to jeszcze trochę powiedzieć o tym, yy, że nagram wam dla was dzisiaj dwa odcinki. Pierwszy to jest właśnie ten z Need for Speeda, którego wstawię właśnie dzisiaj. A odcineczek z Black Opsa albo Far Cry'a wstawię jutro. Więc yy, pytanie jest do was, co chcecie? Black Ops, Far Cry czy może coś innego? Decyzja należy do was. Większość oczywiście będzie. Kto wie, będzie to do waszej decyzji, co ja dzisiaj sobie pogram i co wam dam na, do oglądania. A dziękuję za to, za te już osiemnaście subskrypcji. Przed konkursem jeszcze było... Fuck. Jo! Policja, jest. jedenaście. A teraz już mamy osiemnaście. Dobra, wygrałem ten wyścig. Teraz musimy rozwalić naszego przeciwnika, żeby dostać jego autko. To jest McLaren M P cztery dwanaście C. Ładne ma to auto. Mam nadzieję, że szybkie jest. No, chciałbym sobie nim pojeździć. Zobaczymy, pojeździmy sobie jeszcze chwilę po mieście. Ale najpierw trzeba go rozwalić. Dobra. Jedziemy za nim. No, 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 no. Ja no żartuję. I, i, i. Kurde, już go chciałem walnąć. Fuck, kraksa. Będę się cofać. No nie, nie gadaj, że mnie złapie policja. Jest. Pojechał tędy.
I piszcie też w komentarzach, jak chcecie, co dostaliście na święta. Jestem bardzo ciekawy, co moi widzowie dostali na święta. Ja dostałem nową klawiaturę, ponieważ tamta mi się zacinała. I właśnie Need for Speeda. Jeszcze trochę tam innych rzeczy, ale to już nie związanych z grami. A, jakieś tam rękawiczki, coś tam, jakieś żelki, czekoladę. Kurde. Gdzie on zwiał? No już myślałem, że mnie nie zauważam. O Jezu, nie musicie aż tak we mnie wjeżdżać, spokojnie, bez nerwów. Kurde, tylko trzeba tego frajera szukać. Gdzie on może się schować? Może pojechał tutaj? Hm. Zobaczymy. No, już im uciekłem. Patrzcie, zaraz się zatrzymamy. O ile wyhamuję. Dawaj, dawaj szybko. Jo, gościu tam pojechał ten. Dawajcie, gonimy go. Bardzo mi się podoba ten nasz Lexus. Widzicie, jak mu się fajnie spoiler wysuwa przy większym... Chyba jak dwieście kilometrów jest albo coś takiego. To mu się wysuwa ten spoiler. Fuck. Co ja robię dzisiaj? O Jezu. Człowiek. Gorzej to ja jeździłem jak miałem, kurde, znaczy lepiej ja jeździłem jak miałem pięć lat. Sprawy, z wprawy wypadłem. To jest mój pierwszy Need for Speed od dwóch, dwóch lat, trzech może. Ostatniego jakiego grałem to był Carbon. No, więc troszkę lat tych było. Ale powróciłem do grania w te gry. Bardzo mi się spodobała ta część. O dobra, jak nie znajdziemy go teraz, to... To najwyżej byśmy musieli... To najwyżej zakończę odcinek. W następnym coś tutaj pomyślimy. Dobra. To czekajcie, jeszcze takim efektownym zakręt. A, dobra. Jeszcze krakson na koniec. Ja byłem Czeko, ty byłeś ty. No i dzięki za oglądnięcie mojego odcinka.